Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj mamy przeogromny wyścig. Jesteśmy podzieleni na teamy. Pomarańczowy, niebieski, zielony, czerwony i różowy. I polega on na tym, że musimy okrążyć wielkie jezioro. Ale oczywiście nie będzie to zwykłe okrążanie jeziora. Otóż tutaj za nami, tutaj za nami mamy lotniskowiec, który będzie oczywiście utrudniać nam to okrążenie. Musimy okrążyć to całe jezioro. Ono jest przeogromne. I żeby to wygrać, musimy zrobić dwa okrążenia wokół tego jeziora. I jeżeli ktokolwiek to wygra, to powiększymy arsenał tego statku. Także będzie ciężko. Jesteśmy w drużynie niebieskich. Wsiadamy do środka samochodu. Zaczynamy wyścig. Jedziemy! Jedziemy! O, Grzesiu! Co oni z tobą zrobili? Jeszcze go przejechali! O, ja też go przejechałem! Trudno się mówi, jedziemy! Jesteśmy w teamie niebieskich! Co się dzieje? Już się bardzo źle dzieje! Niebiescy są na prowadzeniu, drudzy są pomarańczowi. Co się dzieje? Uderzają w siebie wszyscy! Wyprzedzamy czerwonego i zielonego! Jedziemy, jedziemy! 120 km na godzinę już! Wyprzedzamy naszych wrogów! Wyprzedzamy różowych i nokautujemy ich przy okazji, żeby nie mieli żadnych szans. Przebiłem sobie koło. Nie, nie, nie. Trakcja. Trakcja mnie zatrzymała. Jedziemy. Jedziemy. Jesteśmy w niebezpieczeństwie. Statek jest koło nas. Zobaczymy, w kogo będzie celować. Celuję, celuję tutaj w kogoś. O, przez drzewa strzela. Przez drzewa strzela. Jesteśmy w niebezpieczeństwie. Nie mam pojęcia, w kogo to strzela, ale chyba pomarańczowy dostał najbardziej. Uciekamy! Jesteśmy prawie na pierwszym miejscu. Tam jest dwóch niebieskich. Jeden pomarańczowy jest przed nimi. Tutaj delikat... O, nie mogę skręcić! Bo mam koło przebite. Jedziemy naokoło w takim razie. Wszyscy tutaj bokiem lecą. Jedź, jedź, jedź! Strzela teraz w nich wszystkich! Szybko, szybko! Co wy tu robicie? Co wy tu robicie? O, lekko uderzyliśmy w nich. Niebieski jedzie razem z nami. Pomarańczowy zostawił pułapkę. Swój zderzak. Nie mogę jechać. Dobra, jadę, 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 jadę. Szybko. Pomarańczowy jest na pierwszym miejscu, a my jesteśmy na jakimś szóstym przez ten zderzak cały. Spróbujmy ich za wszelką cenę jakoś dogonić, tylko przez te przebite koło naprawdę ten samochód nie skręca. Tutaj skracamy zakręt. Dohamowywujemy do zakrętu. Hamuj, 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 hamuj. Dobrze, dobrze. Jedziemy dalej, zostawiamy różowego w tyle. Doganiamy naszych niebieskich. Statek chyba stracił całą amunicję, bo już nie strzela. Wyprzedzamy zielonego, pozbywamy się go od razu i gonimy naszych największych wrogów. Mam nadzieję, że to wykręcę.
Czyli pomarańczowych, jedynych, którzy są przed nami. Okej, wyprzedzamy go, wyprzedzamy go, nawet go nie nokautujemy, może delikatnie tylko. Gdzie jest pomarańczowy? Gdzie jest pomarańczowy? Tutaj trzeba dohamować, bo nie skręcimy! Nie skręcimy. Teraz musimy pokładać nadzieję w niebieskich, których zaraz wyprzedzi pomarańczowy. Nie, nie możemy tego przegrać, nie poddawajcie się. Zobaczcie, pomarańczowy jest na pierwszym miejscu. Niebiescy są daleko, daleko za nim, a jest już prawie przy mecie. Stary, stary, weź wypadnij z zakrętu czy coś. Czemu statek już nie strzela? Na pewno popełni jakiś błąd, na pewno popełni jakiś błąd. Uwaga, hamowanie! Zobaczmy, lekko wpada w poślizg, wypada z mapy, wypada z drogi. Ale zobaczcie, dojeżdża do mety. Bez problemu, mamy metę. Mamy teraz niebieskich, którzy bokiem wlatują tak samo dosłownie w zakręt. I zostali jeszcze wyprzedzeni przez następnego pomarańczowego. Pomarańczowi wygrywają ten wyścig. Czemu tyle ludzi przeżyło? Zobaczcie, tu wszyscy bokiem wchodzą. Zaczynamy kolejny wyścig. Znowu przejeżdżają Grzesia biednego. Spróbujmy ominąć tych wszystkich ludzi. Jezu, co tu się dzieje? Musimy plażą ich wszystkich wyprzedzać. Zaraz statek pewnie będzie strzelać, więc musimy przyspieszyć. Okej, czerwony chciał mnie zepchnąć, ale nie udało mu się to. Zobaczcie, walczą tam z pomarańczowym. O, nie! Czemu mnie? Czemu mnie? Nie, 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 tego się nie spodziewałem. Zobaczmy w takim razie, jak będzie wyglądać reszta tego wyścigu. Statek strzela chyba w pomarańczowych teraz i nie może trafić, za szybko jadą. Zobaczcie, w ogóle nie trafia. Pomarańczowy omija wszystkie strzały i przejeżdża dalej. Ci pomarańczowi są naprawdę najlepsi, ale może niebieski jakoś ich wyprzedzi. Nie, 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 nie. Jedź, jedź, niebieski. Różowy nas wyprzedza. Jeden pomarańczowy traci pozycję, ale my jesteśmy na czwartej teraz, a nie na trzeciej. Okej, okej. Chyba w czerwonego teraz strzela. Jedź, jedź, jedź. Nie trafia. Nie może trafić, lekko go trafił. Co się dzieje? Niebieski też dostał. Różowi wychodzą na prowadzenie, o ile ten pomarańczowy się tam nie rozwalił przypadkiem. Zobaczcie, nie ma go, jest tutaj. Nie no, co to ma być? To było nie fair całkowicie. Gdzie są niebiescy? Gdzie są niebiescy? Nie ma niebieskich chyba. Czy wszyscy niebiescy naprawdę odpadli? Jest dramat. To czemu ty jedziesz w złą stronę? Pomarańczowy zrobił pierwsze okrążenie jako pierwszy. Różowi są drudzy. Trzecie miejsce też różowi. Czwarte miejsce też różowi. Także różowi mogą wygrać ten wyścig jeszcze. Szczególnie, że pomarańczowy chyba walnął tutaj w kogoś. I zobaczcie, nie może jechać dalej. Różowi wychodzą na prowadzenie w takim razie. A Nie poddaję się. <laughs> Nie poddaję się, oni są naprawdę dobrzy. Statek w coś strzela, zobaczmy. Strzela prosto w różowego i nie może go trafić, nie dogania go. Zobaczcie, jak to wygląda przerażająco. O, uciekaj, uciekaj, ale on ma farta. Zobaczcie, unika tych wszystkich strzałów i przeżywa atak statku. Spokojnie, w trzeciej rundzie będą rakiety w takim razie. Okej. Różowy rozwalił się! Ale wyprzedzi raczej mimo wszystko tego czerwonego. Raczej wygra. Znaczy i tak wygra, bo ten czerwony pierwsze kółko na razie robi. Teraz oboje jadą powoli. Zobaczmy, czy ktoś ich dogoni. Różowy ich wyprzedza. I to z jakim stylem pięknym. A zielony! Zielony sabotażuje! <laughs> Zielony sabotażuje wyścig i zatrzymuje różowych, zobaczcie! Ale różowi się nie poddają, mają drugie kółko, uwaga, za sobą i wygrywają ten wyścig. I jeszcze na domiar tego wszystkiego wyprzedza czerwonego, żeby pokazać dominację różowych. Różowi wygrali. Czas zacząć kolejny wyścig, tym razem poważny wyścig. Będzie on najcięższy. Statek ma jeszcze większą artylerię, więc może to być troszkę problematyczne. Ło, co się stało z pomarańczowym? <laughs> Dostał rakietą chyba. Jesteśmy we trójkę na prowadzeniu, więc jest naprawdę dobrze. Ja jestem na prowadzeniu. Zostawiamy ich w tym. O, co się z nim stało? Co się z nim stało? Ten statek jest naprawdę niebezpieczny teraz. Aż bagażnik mi się otworzył od tego wybuchu. Ale musimy się skupić na sobie, bo nie wiadomo, kiedy on coś wystrzeli. Już coś słyszałem dziwnego. Cały czas coś dziwnego słyszę, uciekamy. Dobra, tu zwolnij, tu zwolnij, Skrimi, tym razem. Tutaj delikatnie boczkiem można wejść. Wszyscy lecą bokiem tam. O nie, nie. O, zgasł mi... Czemu mi zgasł samochód? Co tam się stało z tyłu? Silnik mi się zepsuł. Paliwa nie mam. Nie no nie. Tak być nie może. Wsiadamy do jakiegoś niebieskiego. Dobrze, wpadł do wody. Poczekaj, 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 nie. Co się stało? Ale niebiescy wygrywają, to najważniejsze. Zatrzymajmy tego, kogo możemy oczywiście zatrzymać. Spróbujmy zatrzymać tego zielonego. Jakoś go zatrzymać. Popchnął mnie. Stój, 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 stój. Kamień mnie uratował. Wszyscy odjechali, zobaczmy, jak sobie radzą w takim razie. Niebieski jest na pierwszym miejscu, nie może tego zepsuć w żaden sposób. Mam taką nadzieję, jedź, proszę cię. Jedź, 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 szybciej, szybciej, szybciej. Różowy wszedł lepiej troszkę w ten zakręt, ale też nie najlepiej. Niebieski przejechał Grzesia. Grzesiu się go trzyma.
I go w ten sposób spowalnia, więc jest lekki problem, bo różowy jest zaraz za nim. <laughs> Jeszcze Grzesiu wpadł do wody. I po co ci to było? Musisz to wygrać, musisz to wygrać, proszę cię! Na tym zakręcie wszystko się okaże tak naprawdę! Wpadamy w poślizg! Jedź, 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 jedź! Różowy się zbliża, różowy się zbliża, jedź! Wpadł w większy poślizg! Niebieski jedzie już prosto do mety, różowy jest daleko za nim, dopiero tam jest, widać go dopiero. Dojeżdżamy do mety, nie zepsuj tego teraz, proszę cię! I wygrywamy wyścig. Różowy się rozwalił! Zielony go może jeszcze wyprzedzić, zobaczcie, i zajmie drugie miejsce wtedy, ale to się chyba nie stanie. Różowy wygrywa, drugie miejsce oczywiście, trzeci jest zielony, czwarty też jest zielony, niebiescy wygrywają ten wyścig. Ale chciałbym też zrobić wyścig, gdzie to ja jestem statkiem, ja próbuję tych wszystkich ludzi zatrzymać. Już się rozwalają na samym początku. Spróbujmy zdjąć tego pierwszego. Zobaczmy, czy mi się to uda, czy jest taka opcja. Ło! Jak to wygląda epicko. Teraz z tego, co widzę, jest to różowy. Uj, różowy dostał. Niebieskiego. Nie mogę go trafić, unika wszystkiego. Tutaj wszyscy wpadają w poślizg, więc postaram się ich zestrzelić. Tylko nic nie trafiam. O, dostał, no niebieski dostał. Jadą dalej. Nie no, zaraz zrobią kółko, zaraz zrobią kółko. A zobaczcie, on jedzie i się nie poddaje. Strzelaj, Skrimi. Strzelaj, Skrimi, to jest naprawdę ciężkie, żeby ich tam wszystkich zatrzymać. Strzelam, nie widzę, co się dzieje. Czerwony się nie poddaje, zielony wyjechał naprzeciwko. Nie mogę ani trochę złapać czerwonego, wpada w poślizg, rozwala się. Próbuję w nich trafić, ale zobaczcie, nic się nie dzieje. Zobaczcie, zrobili kółko. Jako pierwszy zrobił to czerwony, ale zróbmy ostatnią rundę, ostatnią rundę, gdzie nie będzie żadnych broni, nie będzie niczego, będzie tylko sam wyścig, same zderzenia. Muszę być pierwszy, nie ma już teamów. Jedziemy po wygraną, zobaczcie, trzech pomarańczowych jest z przodu i jeden czerwony. Nawet ich nie spychamy, po prostu wyprzedzamy wszystkich. Chociaż tego jednego pomarańczowego mogę zepchnąć. Nie! O, nie! Kazu! Kazu! Udało się! <laughs> Wszyscy się rozwalili z tyłu. Nie, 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 prawie wypadłem. Dohamowywanie, tutaj na spokojnie wyhamujemy, miałem takie wrażenie. Czas na drugie kółko. On nawet nie pojechał ze startu. <laughs> Wyprzedzamy zielonego, nokautujemy go. Jedzie dalej. 180 km na godzinę bokiem. Dohamowujemy. <laughs> Nawet źle to powiedziałem, nieważne. Dohamowywujemy i jesteśmy. Zobaczcie na mecie jako pierwsi. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. O, pff, pff. I pa, pa.